Centralna Polska, czyli okolice Łodzi. Oknario i ekipa Pana Wiesia. Za mną przepiękny dom, doskonała okolica na produkty, które tutaj montujemy. A montujemy w tym domu, kończymy właśnie montaż naprawdę niecodziennych okien.
They call me a god. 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 Let's go.
Zlecenie wymieszane. Na pierwszy rzut oka widzicie okna plastikowe, plastikowo-aluminiowe z firmy Grupa Petecki. Ale dalej nasza wisienka na torcie, czyli moje ulubione okno, okna na profilach marki UniFenster, drewniano-aluminiowe, pierwsze na świecie, cienkoramowe okna drewniano-aluminiowe. Zapraszam Was na vloga, bo będzie się działo. Jeżeli długo mnie obserwujecie, to sprawne oko wypatrzy system naszego montażu. Montaż w tym domu to montaż w systemie TYTAN WINS. Dlaczego mówię, że łatwo to zauważyć? Dlatego, że folia w płynie zewnętrzna ma specyficzny kolor, jest koloru białego. Czyli na czym to polega? Ten montaż TYTAN WINS, na który dajemy 20 lat gwarancji na szczelność połączenia okna z murem. Montujemy mechanicznie, standardowo. Tutaj w tym przypadku na kotwach. Potem, po tym montażu, piankę obcinamy do równego i smarujemy specjalnymi membranami w płynie. Zewnętrzna jest biała, biała membrana, która jest po utwardzeniu struktury gumy. Ja nazywam ją gumolit. Ciekawostką jest fakt, że ta membrana ma 10 lat odporności na UV i jeżeli ktoś dzisiaj zaraz za chwilę nie robi elewacji, to ten system jest naprawdę świetny i dedykuję go dla takich domów. Poza tym, po przesmarowaniu tą membraną mamy praktycznie montaż zakończony. W środku membrana jest niebieska, która zmienia się w czarną i jak wejdziemy do środka, to zobaczycie, jak to wygląda. Akurat w tym domu mamy wszystkie okna zamontowane na ciepłych belkach z Purotermu. Podwaliny prosto od naszego dystrybutora Fesco. Pozdrawiamy Was, chłopacy, serdecznie. Doły mamy wyklejone gumą EPDM, jeżeli chodzi o hydroizolację całej konstrukcji. Także tak jak tutaj widzicie, mamy zakończone okna. No i na pierwszy rzut oka, czy na drugi, bo pierwszy to jest ten TYTAN WINS, widzimy, że mamy zewnętrzną strukturę antracytu w aluminium. Czyli to, co powiedziałem, okno plastikowo-aluminiowe. I teraz ktoś z Was mógłby spytać, po co robimy okna plastikowo-aluminiowe? Po to, że już jakiś czas temu Mądre głowy, które zajmują się oknami, doszły do wniosku, że okna plastikowe w ciemnych kolorach bardzo mocno odkształcają się pod wpływem temperatur. Aluminium jest kilka razy lepsze fizycznie od plastiku i nakładka aluminiowa daje nam to, że te okna nie będą pracowały na temperaturach przez długie, długie lata i będziemy mogli ich używać spokojnie. Także tym miłym krokiem i akcentem zapraszam Was do środka, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak wyglądają okna plastikowo-aluminiowe od środka. No to słuchajcie, pokażemy naszym widzom właśnie to, co z zewnątrz pokazywaliśmy, czyli coś nietypowego, okna plastikowo-aluminiowe. Z zewnątrz widzieliście już, bo mamy okna w kolorze antracytu, a tutaj w środku piękny Winchester, który był kiedyś bardzo popularny, dzisiaj już odchodzi powoli do lamusa, ale jak otworzymy okno, to widać białą bazę, tak? Czyli okno plastikowe. W oknach plastikowo-aluminiowych marki Veka, bo to jest marka Veki, zawsze ta baza jest biała. Nie można wybrać karamelowej czy antracytowej, zawsze ta baza jest biała. Piękna nakładka antracytowa, dodatkowo okleina na zewnątrz. Tutaj mamy zawiasy ukryte.
Tak, kryte zawiasy.
Od razu możesz mi powiedzieć i taką ciekawostkę, bo też często jest wśród monterów dyskusja o zawiasach. Który zawias jest lepszy? Ukryty czy nawierzchniowy? Bo monterzy, ja uważam, najpierw daj mi dokończyć, że ja uważam, że już teraz, że nawiasy ukryte są lepsze, bo przenoszą cięższe obciążenie, a monterzy niektórzy twierdzą, że nie, to nieprawda, ciężko je wyregulować i w ogóle.
Powiem tak. Powiem ci dlaczego.
No właśnie.
Sprawa jest bardzo prosta, bo montaż okna na krytych zawiasach trwa zdecydowanie dłużej, bo jest bardzo trudno wyhaczyć i ściągnąć skrzydło.
Mhm.
Trzeba się na tym znać, trzeba wiedzieć, jak to zrobić. A jak ktoś nie wie, jak to zrobić, to może uszkodzić te zawiasy. I dlatego jest problem. A zwykły zawias nawierzchniowy, który jest przykręcony do okna, no to wyciąga bolec, wyciąga skrzydło i to jest proste jak budowa cepa.
No tak.
A to nie jest wcale takie proste, bo są różne rodzaje.
No właśnie. O, proszę bardzo, możesz pokazać tutaj bliżej, Sebastianie.
Co? Są dwa rodzaje.
A zobacz, jak to ładnie zawias wychodzi, nie?
No on musi wskoczyć w swoje miejsce.
Jak się wydłuża, nie?
No tak.
No to jest porządny zawias, widzę. To jest... Tutaj mamy...
To jest zawias, a to jest zawias, a tak, ogranicznik 90 stopni.
A to jest ogranicznik skrzydła, tak? O, bardzo fajna rzecz. Tego nie widziałem tutaj.
No. A to jest zawias. I teraz on musi w listwę wskoczyć dokładnie w swoje miejsce, perfekcyjnie.
Tutaj mamy akurat zawiasy i okucia firmy Roto.
Tam jest taki bolec.
Bardzo dobra firma. Trzecia uszczelka, porządna.
I skrzydło musi być w odpowiednim położeniu, żeby to wskoczyło, bo jak nie będzie w odpowiednim położeniu, to to nie wskoczy. Dwa, jak skrzydło nie będzie w odpowiednim położeniu, to on tego nie wyciągnie.
No tak.
I teraz trzeba się znać, trzeba wiedzieć. Trzeba wyhaczyć ramię rozwórki górne, też trzeba wiedzieć, trzeba mieć klucz do tego.
Mhm.
Trzeba wiedzieć, jak to wyhaczyć, odpowiednia pozycja skrzydła i dopiero ci wychodzi. I dlatego montażyści się bronią i nie chcą na tym montować, bo montaż zajmuje więcej czasu.
I ja mam takie samo podejście. Ja w ogóle też...
Więcej czasu zajmuje na ukrytych zawiasach. Zdecydowanie więcej, bo jest trudniej go wyhaczyć, trudniej go założyć,
Ja powiem tak.
ale jest bardziej estetyczny.
Z mojego doświadczenia. Monter profesjonalny, który się zna, zawsze powie, że ukryty zawias jest lepszy, a ten, który jest wstawiaczem, który robi na metry i na minuty, to zawsze powie, że jest gorszy i ciężko wyregulować.
To <laughs> nie, to on się zabije przy tym.
No, on zrobi, tylko wiesz, dłużej mu to będzie trwało, już będzie wściekły jak cholera, nie? Że będzie musiał robić, bo on chciałby metry robić.
A są jeszcze takie ukryte zawiasy, że od spodu ma zasówkę.
O, proszę bardzo. O, proszę.
I tą zasówkę musi przesunąć, inaczej nie wyskoczy.
Przepraszam, otwieramy. Zobaczcie, jakie tutaj mamy przepiękne światło przejścia. Balkon dwuskrzydłowy. Przy tym gabarycie około, tu jest, o ile dobrze pamiętam, 2,30 szerokości.
Mhm.
To będzie w ogóle ciekawostka i fajne porównanie, że przy tej szerokości na plastiku, który przenosi dużo mniejsze obciążenia niż drewno czy też aluminium, już producent z automatu nam zasugerował bardzo szerokie skrzydła drzwiowe. Zobaczcie, jakie to jest szerokie. Tutaj mamy, myślę, że około 10 cm plus 10, razem 20 cm miejsca na środku. I za chwilę przejdziemy do okien drewniano-aluminiowych, dokładnie w tym samym wymiarze, bo mamy takie w sypialni i zobaczycie, jaka jest różnica.
Są różnice.
To będzie coś, co sprawi, że będziecie mogli wiedzieć, dlaczego te okna marki UniFenster są tak drogie, ale są tak piękne i delikatne.
Tak ładne.
Chodźcie tam.
Tak, tak.
Zwróćcie uwagę, albo przewincie troszeczkę do tyłu, zobaczyć, jaki tam był szeroki słupek. A tutaj 40 mm jedno skrzydło, 42 razem 80. No delikatnie. Nie wiem, czy ta szerokość nie jest cieńsza niż jednego skrzydła.
I samo skrzydło.
I weźmiemy za chwilę miarę i to zmierzymy, ale to naprawdę wygląda delikatnie. Tu już mamy piękną klamkę czarną, która praktycznie idealnie mieści się na tym skrzydle. No i to okno bezprzylgowe pracuje perfekcyjnie. Poza tym bardzo grube, możesz okrążyć je i pokazać.
Ta delikatność wyróżnia go. O,
Delikatność od czoła, ale tutaj bardzo szerokie, bardzo grube i po tym, dzięki temu bardzo dobre termicznie.
stabil. Tak, tak, tak.
One ma współczynnik dla okna referencyjnego na poziomie 0,71. To jest no wręcz do domów pasywnych albo nawet lepiej.
Ale Bartek, zwróć uwagę, przez to, że te ramy są takie delikatne, to ta szyba jest jakby taka bardziej widoczna, wiesz?
Tak, to też prawda, że mamy więcej światła dzięki temu w pomieszczeniu.
Taka bardziej pokazana. No, ale ona tak wygląda bardziej.
Bardzo fajnie, że przez to też, że ten profil jest tak głęboki, to mamy bardzo szeroką listwę szybową. To też wygląda bardzo ładnie. To też bardzo ładnie wygląda przy HS-ach.
Mhm.
Jak chłopacy skończą HS-y, To na koniec dnia jeszcze dogramy właśnie dokładnie te HS-y, bo one są przepiękne. Także tutaj mamy okno dwuskrzydłowe, drewniano-aluminiowe. Chodźmy jeszcze do jednoskrzydłowych, zobaczymy, jak one się prezentują i pomierzymy to, co mieliśmy pomierzyć.
Rama skrzydła w PCV ma 11 cm, a tutaj obie mają 9.
Ło, ludzie! To, czyli to, co Wiesław powiedział. Tutaj mamy 9 cm, bo mamy 4,4 plus szczelina centymetr, a tam 11.
Dwie ramy mają 9, a tam jedna ma 11.
Oficjalnie jeszcze pokażmy to z bliska. Zobaczcie, jak to wygląda. Naprawdę delikatny profil UniFenster. Jedyne takie okna na świecie. 9 cm kontra 23 cm okno na profilu pośrednim, a sama szerokość słupka 11 cm.
23?
To, moi drodzy, to też nie jest tak, że wszystkie takie okna plastikowe tak mają, bo to, co Wiesław powiedział, standardowe okna plastikowe mają około 7-8 cm, ale tutaj ze względu na ten gabaryt i ten ciężar mamy profil po prostu pośredni. Tak musiało być. No ale dzięki temu możecie zobaczyć, jaką przewagę dają te okna UniFenster nad tymi innymi. I żeby nie być gołosłownym, to jeszcze powiem Wam właśnie o tym oknie plastikowo-aluminiowym na skrzydle standardowym balkonowym. I tutaj z mojej miary wynika, że ma to 8 cm, czyli 8 do 11 między skrzydłem pośrednim a zwykłym. To, co mówiłem wcześniej, czyli Winchester w środku, na zewnątrz antracyt, pięknie okno posadowione na purotermie, do samej ziemi i dookoła zrobione winsem wewnętrznym. Wins wewnętrzny, który gdzieś tutaj przebija się jeszcze ten niebieski kolor, który jest w momencie położenia i on z biegiem czasu robi się czarny. Cała piana, która została obcięta, przesmarowana do równego właśnie winsem, dodatkowo kotwy też są przesmarowane i mamy perfekcyjnie okno zamontowane. Można je sobie otworzyć, można je sobie zamknąć, można je sobie też dodatkowo uchylić. Balkon, około metr szerokości, chyba dokładnie 95, nie pamiętam dokładnie, na około 2,20. Także przepiękne okna razem w połączeniu z innymi przepięknymi w przepięknym domu i w przepięknym miejscu. Szybkim krokiem pokażemy jeszcze stronę zewnętrzną okien drewniano-aluminiowych pojedynczych balkonów, które na początku filmu oglądaliście, ale w wersji plastikowo-aluminiowej. Kolor identyczny, nakładka w kolorze antracytowym nie różni się niczym, praktycznie niezauważalne. Jedynym tylko zauważalnym elementem jest to, że to skrzydło właśnie bardzo cieniutkie w tym profilu Magis 40 jest mało widoczne, dzięki czemu mamy dużo więcej światła w pomieszczeniu przy oknach drewniano-aluminiowych, ale plastikowo-aluminiowe wyglądają też bardzo ładnie i są praktycznie identycznie kolorystyczne, więc to bardzo ładnie wygląda i dla laika, dla osoby, która by nie wiedziała, nawet myślę, że z branży, mogłaby tego nie rozróżnić. Także na ten moment tyle z tego miejsca. Czekamy, aż zakończy się montaż okien typu HS, żeby pokazać dwie perełki. No i potem będziecie mogli już nic, tylko pisać do nas i pytać się, jak takie okna zakupić. A możecie to zrobić u nas w Oknario, u Ojca Okienko. Cześć!
Czwarty dzień montażu, godzina 16:00, a my mamy już 99% prac skończonych. Praktycznie koniec montażu, zostały nam tylko jeszcze nakładki aluminiowe na częściach stałych HS-ów. Ale właśnie po to przyjechaliśmy, żeby Wam pokazać, jak te HS-y wyglądają, jak się prezentują przepięknie. I one najlepiej wyglądają w środku, także zapraszam Was do środka, żeby zobaczyć, jak wyglądają na żywo najpiękniejsze okna drewniano-aluminiowe o słupku środkowym 40 mm. 40 mm, czyli najcieńsze okna drewniano-aluminiowe na rynku. Przed Wami UniFenster prosto z Wielkopolski na systemie włoskim. Okno drewniano-aluminiowe o głębokości zabudowy 20 cm. Okno referencyjne, współczynnik przenikania ciepła to 0,71. W tym przypadku mamy dwa HS-y w tym pierwszym pięknym salonie. Wszystko posadowione na ciepłych belkach z purotermu. Ciekawostką jest fakt, że próg jest wykonany z włókna szklanego. Poza tym okno to większe, to okno o szerokości 4,5 metra na wysokość 2,35. Czarne klamki nadają temu wnętrzu bardzo ładnej estetyki, a zobaczcie, jak to okno pracuje. 4,5 metra, szyby po 230 kg, jeden palec i my nadal swoje. Idzie gładziutko, pięknie zamontowane. Inwestorzy już oglądali, zadowoleni. Mi jest bardzo miło dostarczyć tutaj stolarkę okienną i w najbliższym czasie jeszcze do tego żaluzje fasadowe. Prosto od Izotra, Polska, w kolorze antracytowym, tak jak nakładka, dlatego że to okno to jest okno drewniane, a od zewnątrz z okładziną aluminiową. Po to, żeby okno, które jest drewniane, było odporne całkowicie na warunki atmosferyczne. Także zapraszam Was jeszcze do zobaczenia małego HS-a i będziemy się powoli rozstawać z tego pięknego miejsca. 40 mm słupek na kolejnym przepięknym oknie w tym salonie. Dzięki temu, że mamy tutaj dwa tak duże okna, światło dopływa z zewnątrz i jest bardzo jasno. Wymiar tego HS-a to 3 metry szerokości na 2,35 wysokości. Oczywiście tak samo próg z włókna szklanego i jeden palec wprawia w ruch to przepiękne okno. A mój budzik daje znać, że to już chyba koniec tego vloga z okolicy Łodzi, czyli z centralnej Polski. Ja zamykam to okno i się powoli z Wami żegnam. I mówię do widzenia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Ojca Okienko.